Chińska kultura zawojowała Londyn. 10 lutego hucznie obchodziliśmy chiński Nowy Rok. Do wieczora na scenie na Trafalgar Square można było oglądać tradycyjne tańce smoka, słuchać oryginalnej muzyki i oglądać pokazy sztuk walki. Ulicami stolicy przechadzała się kolorowa parada, a w ślad za nią Londyńczycy i turyści z całego świata. Były też pokazy sztucznych ogni. Artyści biorący udział w przedstawieniach zabawiali świętujących i chętnie pozowali do zdjęć, przy okazji promując swoją kulturę.
Our ancestors came to this country 30, 40 years ago, settled here, and we're their children, and we celebrate our roots, we celebrate Chinese New Year, and everything that, well, they gave to us.
Nasi rodzice przybyli do tego kraju 30-40 lat temu i ustatkowali się. My urodziliśmy się tutaj. Pokazujemy tu nasze korzenie, celebrujemy Nowy Rok oraz wszystko, co przekazali nam rodzice.
I'm the god of fortune, basically.
Jestem bogiem powodzenia i dotknięcie mnie albo mojej złotej wazy przynosi szczęście.
By touching me or touching my golden god, it will bring you luck.
Życzę szczęścia i powodzenia.
Good luck and good fortune.
Każdego roku na zabawę przybywa coraz więcej uczestników. Organizatorzy i tym razem mogą pochwalić się sukcesem.
We've been organising the London Chinese New Year festivities since 1985, and comparing 2008 to 2007, it's been another great day.
Organizujemy te festiwale od 1985 roku. Porównując obecny i zeszły rok, mogę powiedzieć, że to kolejny sukces.
It's been really good.
Parada jest przepiękna, program sceniczny odbywa się bez zarzutów.
The parade's been wonderful. There's been a great turnout.
Artyści podobają się wszystkim, podobnie sztuki walki i tańce smoka.
The stage programme is running well. Everyone's enjoying the artists, the kung fu, the martial arts, and the lion dancing.
Znowu spodziewamy się rekordowej ilości uczestników zabawy.
It's been going really, really well. And comparing it to last year, we're expecting record numbers again.
Tak masowa impreza stwarza niepokój o bezpieczeństwo bawiących się. Nad Londynem unosiły się policyjne helikoptery, a liczne oddziały policjantów dbały o spokój w centrum stolicy. Znakomicie zorganizowano też pomoc lekarską. Obok oficjalnych załóg medycznych pomagali wolontariusze.
We've got approximately 65 volunteers on site, three treatment centres, two emergency ambulances and a passenger transport vehicle for people who don't require ambulance transport, but the less serious cases.
Mamy około 65 wolontariuszy, 3 centra medyczne, 2 specjalne karetki oraz pojazd dla tych, którzy nie potrzebują szybkiego reagowania załogi ambulansu dla mniej poważnych wypadków.
Chiński kalendarz, w przeciwieństwie do kalendarza solarnego funkcjonującego w Europie, bazuje na fazach księżyca. Raz na kilka lat do roku dodawany jest jeden miesiąc. Jest to odzwierciedleniem dodawania jednego dnia w roku przestępnym naszego kalendarza. Z powodu tej różnicy chiński Nowy Rok jest celebrowany za każdym razem innego dnia. Tym razem wypadł 7 lutego, ale obchody zaplanowano na niedzielę, dzień wolny od pracy. Dzięki temu zabawa przyciągnęła więcej uczestników. Jak Chińczycy oceniają londyńską zabawę?
It's pretty nice here to spend the New Year here, but I guess it's a good choice to come here after all.
Bardzo miło jest tu spędzić Nowy Rok i chyba był to dobry wybór, żeby tu przyjechać. Przez kilka ostatnich lat świętowaliśmy w Singapurze.
We have been spending the last 20 years in Singapore.
To miła odmiana.
It's Something for a change.
It's great.
Świetna zabawa, piękna pogoda, jest fantastycznie.
The weather is excellent.
Setki tysięcy turystów i Londyńczyków przybyło na obchody nowego chińskiego roku, roku szczura. Ósemka jest w wierzeniach Chińczyków szczęśliwą cyfrą, dlatego wielu wierzy, że 2008 rok będzie dla nich fantastyczny. Dla TVPL24 Katarzyna Flor.